Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z kolejnej środowej aktualizacji, oczywiście od Star Stable, także zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy znowu zadanko odnośnie galopującego Thompsona i tutaj ma nam pomóc Linda, a oprócz tego cukierek albo psikus. Twierdzę nawiedził kolejny duch zbawiony odbywającą się w niej zabawą. Jednak duch ten zauważył ogromną skazę tej zabawy, czyli brak zbierania cukierków oraz robienia psikusów. Tutaj będziemy mieć zadanko z psotnicą, aktywność, którą będziemy mogli robić każdego dnia, dopóki nie skończy się ten halloweenowy event. I tutaj będziemy musieli przynieść torbę pełną słodyczy. W sklepie znajdziemy nowy kostium i ogólnie była aktualizacja systemu. Wierzchowce będą teraz bardziej stabilne, zwłaszcza jeśli spojrzysz z góry. Zmiana ta ma zastosowanie jedynie do zwierząt generacji trzeciej. A za tydzień znów rzucimy okiem na wspomnienia galopującego Thompsona. Także lecimy do dzisiejszej aktualizacji. I co my tutaj mamy? Tu jesteś. Ktoś robi niezłe zamieszanie na wyspie Mrocznej Wieży. Aż nie mogę się skupić na sobie. Jestem praktycznie pewna, że ktoś z twoich znajomych. To z kolei oznacza, że musisz się zająć tą sytuacją.
Ale Kazumi, nie widać żadnego ekranu, widać czarny ekran.
Tak wiem, ponieważ nie wiem dlaczego, ale nie nagrał się ekran, a tutaj do połowy filmu mniej więcej mówiłam, więc pokażę wam niestety to, co udało mi się nagrać. No, czyli po prostu sami zobaczcie. Troszkę będzie krótszy ten filmik, ale no nic na to nie mogłam poradzić, także powiem wam tak w skrócie, że zadanko jest tutaj ogólnie z Lindą, byliśmy w tym takim kamiennym skarbcu, aby dowiedzieć się czegoś więcej o galopującym Thompsonie. Ogólnie rok temu była ta cała historia z pożarem w tej stajni, że przyszli żołnierze Jarla. Niestety klacz razem ze stajnią spłonęła żywcem, a galopujący został skazany na egzekucję. I tak właśnie stał się bezgłowym jeźdźcem. I ogólnie właśnie były kolejne wskazówki i teraz wam pokażę dalszą część zadań, którą udało mi się tutaj pokazać, czyli z odnalezieniem ducha Magnusa. Ogólnie musiałam się jeszcze raz zalogować do gry i w sumie od tego momentu ekran zaczął działać i wszystko było widać. Także następnym razem muszę po prostu zobaczyć, czy ekran działa, czy nie, bo tak to jest z tym OBS-em. Ale powracając, musiałam się jeszcze raz zalogować, ponieważ po prostu zadanko nie działało, ale po relogu wam zadziała, jeśli taka sytuacja miałaby u was miejsce. Co jest po prostu prawdopodobne, bo wiele osób właśnie pisało na czacie, gdy robiłam zadanie, że nie widać im tego zadanka. Także dla was taki protip, żeby się po prostu relognąć i tyle. Dobra, mamy zadanko i lecimy znowu w to samo miejsce, czyli do stajni Jorvik. Polecam.
Dobra, wiemy, że to miejsce jest tutaj, już oczywiście nie będziemy latać tam wszędzie. Czyli tutaj. No i co? Tutaj coś mamy. Czy będziesz w końcu... Yes! <laughs> Mamy zadanie w końcu! Po zasetowaniu gry oczywiście. <clears throat> Znalazł mnie pomocy. Niech mi ktoś pomoże. Jeździec. Jeździec, chodzi mu o galopującego Thompsona. Dlaczego myśli, że wyglądam jak galopujący? No może ja tak trochę wyglądam, no cóż. <laughs> Dobra, tu jest coś takiego i co mamy dalej z tym robić? Czy to nas coś gdzieś prowadzi? To nas gdzieś prowadzi, dobra. Robimy kartę, robimy kółeczko. <laughs> Dobra, gdzie nas to zaprowadzi? Jesteśmy znowu w tym samym miejscu. Niechciany gość. Co to jest? Jakieś coś. Na ziemi leży starożytny amulet zrobiony z kawałka sznurka i kamienia szlachetnego. W sznurek wplecione są zioła. Pachnie siarką i jest pokryty śluzowatą substancją. Masz śliski amulet, ble. <laughs> Skoro intruza już nie ma, to może Magnus będzie bardziej rozmowny. Tylko 5 dla postaci, no Star Stable, co wy robicie, no. 5, to w ogóle to jest jak nic, już mogę dać chociaż z 20, czy nawet 15, czy nawet 10, ale że 5, no. No dramat, no dramat, dramat wam powiem. <laughs> Wow. Czy to widzieliście? Gdzie jesteśmy? Co się stało? Ważniejsze pytanie to kiedy jesteśmy? To miejsce miało dla mnie znaczenie. Kiedyś tu mieszkałem, dawno temu, jeździec bez głowy, nie Gunnar, on też tam był, ja coś zrobiłem, coś strasznego. W ogóle wow, a tu się taka wioska zrobiła, nie jakby, fajnie, fajnie, zobaczmy sobie, jak to w ogóle wygląda, jak oni tu gdzieś mieszkali. Jakiś typek, co taki ma styl Avalona, ale no. Ale nic nie mogę zrobić. O. Wszystko jest jak za mgłą, wykucie, wykucie narzędzia. Może jej... A nie, już niestety <laughs> chciałam tej osobie pomóc, żeby się po prostu wylogowała i zalogowała, ale już dobra, robię zadanko. <laughs> Co my tu mamy zrobić? Mam coś... O. Okej. Moja postać w ogóle tak fajnie wygląda w tych kolorkach. <laughs> No tak tematycznie, nie w końcu. Dobra, młotek chyba bierzemy. I na kowadło. To szkoda, że tak właśnie... To nie wyglądało jak, no... Tylko po prostu takie, <laughs> wiecie... O, nawet nie włożyłam do wody. No cóż. Oto on, moje największe dzieło, idealny, ukształtowany, by strzaskać najświętsze kamienie i ściąć najbardziej czczone drzewa. Został stworzony, by rozbijać magię. To narzędzie, ta broń, to może być... Czy może to być...
Wybaczcie, nie wiedziałem, co robię. Skąd mogłem wiedzieć, co on planuje? Legendarny siekieromłot, potężne narzędzie zaklęte magią tysiąca nieokiełznanych koni. Zawsze trafia w cel. Co to, co? Runamar? Tak go nazwałem. Teraz kamień runiczny. Podejdź do kamienia runicznego. 35. O, i to ja rozumiem, to ja rozumiem. Tyle. Łomatko, co tu się... Kurde, ja to... Jak ta postać biegnie z tym... Młotkiem. <laughs> Okej. O, trzeba było to rozwalić aż 3 razy. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. <laughs> Okej. <clears throat> I teraz już tu widzimy, że jest zielone, możemy wziąć. Już pamiętam, wszystko pamiętam. Tyle bólu, tyle żalu, resztę życia i nieżycia spędziłem na próbach odpokutowania za to, co zrobiłem. Wciąż czuję, jak kamień runiczny kruszy się pod uderzeniem Runmana. Użyłem go raz, nigdy więcej. Chyba muszę wam podziękować za przywrócenie wspomnień, choć przyznaję, wolałbym nie pamiętać. Niestety te wspomnienia to adekwatna kara za to, co zrobiłem. Nie zasługuję, by o tym zapomnieć. Patricia, chcesz o coś zapytać? O, dostajemy coś dla konia oraz to dla postaci. Fajnie, o. Fajnie. Patricia, to nasza szansa, żeby dowiedzieć się wszystkiego o galopującym. Runemar był stworzony, by zniszczyć zaczarowane przedmioty. Był darem dla Gunnara Trimsona, który użył go do strzaskania wielu kamieni runicznych na całym Jorviku. Z każdym kolejnym kamieniem runicznym zdawał się zatracać coraz bardziej. Pewnego dnia już nic z niego nie zostało. Wtedy pojawił się koń. Nazwał go Morrigan. Myślę, że Gunnar, czy raczej galopujący, zmienił się przeze mnie. Bez mojego siekieromłota nie byłby w stanie zniszczyć tych wszystkich kamieni runicznych. Tyle wieków minęło. Nikt nie wie, gdzie teraz znajduje się Runemar. Ostatni dzierżył go Gunnar, ale galopujący Thompson go nie ma. Może przepadł w odmętach czasu. Tak lepiej, aby nikt go nie odnalazł. Taka jest historia Magnusa Steinera i siekieromłota Rumara. Masz jeszcze ten amulet, który zgubiłaś, to ta podążająca za Magnusem? Mogę go zobaczyć? Mam pomysł, czym jest ten amulet. Ale muszę się upewnić. Znajdę cię, jak potwierdzę moje podejrzenia. Okej, więc tutaj coś dostaliśmy. Co my tutaj dostaliśmy? Coś takiego. Fajne ogłowie, które też bardzo fajnie wygląda. Właśnie takie możemy zdobyć właśnie z żetonów przy tej dyni w twierdzy. Tylko że czarne. Tu jest takie właśnie brązowe. No spoko, ogłowie jest ta bez głowy. Dobra, fajnie. Za darmo dostaliśmy ogłowie i co? Teraz lecimy jeszcze zobaczyć takie zadanka, co były. Też w twierdzy chyba, także let's go!
Tak, znaczy zadanko jeszcze jedno jest tutaj, bo ja ogólnie wam powiem, że nie odblokowałam właśnie sobie jeszcze tych dyniek w piwnicy. <laughs> Jakoś tak mi się nie chciało zbierać tych okruchów, dlatego jeszcze tego nie mam. Dlatego myślałam, że są dwa, ale mamy jeszcze, właśnie to jeszcze jedno z psotnicą, także zobaczmy, co my tutaj mamy. Ha, przestraszyła cię moja maska? Hej, masz bardzo ładnego konia. Mam super pomysł, pozbierajmy razem cukierki, jeśli ubierzesz maskę podobną do mojej, na pewno czeka nas większa nagroda. Nie, no chyba bardziej ta mi się wydaje. Dobra, kupimy sobie, bo mnie stać to... Why not? Why not? Why not? Okej. Także tak to wygląda. Nie wiem. Sprawdźmy teraz. Ech, nie zrozum mnie źle. No jak nie pasuje do twojego, skoro mam taki sam. <laughs> Samą maskę. Dobra, jedźmy już, bo tracimy czas. Oto trochę słodyczy dla całej trójki. Feniks też coś dostanie. Wow! Whee! Wow. <laughs> Dzięki za dziś. Wrócił to na kolejną porcję zabawy. Dostaliśmy, co my chyba tylko dostaniemy takie, o, żetony. I w ogóle muszę sobie wymienić. Czekajcie, no czekajcie, no czekajcie, jeszcze nie włączajcie tego filmu, jeszcze nie ten moment. Co my tutaj możemy sobie wymienić? Ja muszę sobie na pewno wymienić na ten piękny ogłowie. Musi ono być. O, to sobie w sumie ubierzemy, bo to lepiej pasuje to kolorystycznie niż to, bo to jest takie teraz za jasne. Ale to lepiej pasuje, także na razie to sobie ubiorę po prostu. Tu jeszcze chyba gdzieś był ten nowy strój. Tak, kochani, tutaj znowu są te kocie właśnie fajne rzeczy. I właśnie nie wiem, czy sobie czasem ich nie kupić, bo naprawdę są przecudowne. Tutaj macie ten drugi zestaw, właśnie też bardzo fajny, który się dopiero pojawił. Właściwie to w sumie wam powiem, że szkoda, że dopiero się pojawił, bo też bym z chęcią na pewno by kupiła na odcinku z shoppingu po prostu. Ale myślę, że to sobie też zakupię. To też muszę sobie na pewno zakupić, te piękne owijki. Tutaj też, to jest też w ogóle bardzo ciekawe. No i ogólnie myślę, że też fajny ten jest, te owijki też są spoko. Także mamy też właśnie jeden nowy taki cały outfit i ten z zeszłego roku jest również, czyli ten koci, nie? Ten koci jest zarąbisty. Ja mam tylko kapelusz te kocie rajtuzy, ale bardzo polecam ten zestaw, bo jest przepiękny. No. <laughs> Mam nadzieję, że mniej więcej Wam się podobało. Zostawicie komentarz na temat dzisiejszej aktualizacji. Czy Wam się podobała, czy też może i nie. No i co? Zostawiajcie też oczywiście łapeczki w górę, suby, jeśli jeszcze mnie nie subujcie, to zasubujcie, naprawdę warto. I pozostawcie dzwonek, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi ciekawymi i fajnymi materiałami. Także widzimy się w kolejnym odcinku lub filmie po prostu, także trzymajcie się i do następnego. Siema! <laughs>